Król Asoka. Na wzgórza smuklejąc odsłoniu, patrzał zowąd na wroga, co poległ na błoniu i rozżalił się smutkiem na wronistym koniu. I rzekł: odtąd niech wrogów nie będzie na świecie, niech łzom stanie się zadość, niech spoczną zamiecie. Tak przysięgam. Po pierwsze, po wtóre, po trzecie. Bacz na to, że kochasz daremnie. Jakimż darem twe dary, wiesz odwzajemnie. Chcesz połowę królestwa, czy skarbu połowę? Chcesz, bym ciebie na kwiatów mianował królowę? Otom stał się ubogi i w miłości w mowę. A ona mu szepnęła w którymś okamgnieniu: chcę, byś czasem znużony przystanął w mym cieniu i byś gałąź moją swemu pochylił ramieniu. Chcę, byś wierzył, że myślę o tobie i sobie i że nie bez miłości twe ogrody zdobię. To wszystko. I byś pobyt dał mi na swym grobie. Czuję szczęście, gdy duszę w twoją zieleń wyślę, do miłości podobną tak bardzo, tak ściśle, że jest samą miłością, kiedy się zamyślę. Chwilę wzajem patrzyli w swe światy, aż ona się z królewskiej wymknęła komnaty, nieśmiało więc powłócząc swe zielone szaty. Śmierć lub miłość. Pobladła.
I miłość wybrała. A po nocy, gdy księżyc jarami się bieli, gdy wszystko posnęło i wszyscy posnęli, ona wyszła podwójnie z ziemi stopieli i biegła pątnikując po schodów marmurze w głąb królewskich pałaców, ku górze, ku górze, czyniąc kroki płochliwe, zwiewne i nieduże. Wspaniale! Dobrze, przepraszam, przepraszam, można otworzyć oczy. Tak, to było słuchowisko. Dobrze, ta część była słuchowiskiem. Bardzo ci dziękuję, Samborze. Sambor będzie dla Państwa przepięknie grał w trzeciej części wieczoru Zliczenie obyczajów pośmiertnych. Póty w cieniu jałowca śniła rozłożyście, aż z lasu wybrnął zmierzch i pomącił liście. Złote żuki wylęgłe z ciepłych snów dziewczyny wnicestwiły się w bujnej piersi kosmaciny. Poznał żuki po złudzie i jednym spojrzakiem ogarnął krzak, dziewczynę i nicość za krzakiem. Jakbym zastał je nagle na ich skrytym trwaniu w świecie zgoła odmiennym niż ten, gdzie ja jestem. Lecz pierwszy zgiełk ulicy, blask życia ułudy płoszy je, że malejąc tłumią czary swoje i cofają się właśnie w ten świat, gdzie ja stoję. I podglądam ich pilnych przeistoczeń trudy.
Kobiety, kobiety, kobiety. Trzy, tak jak Państwo pamiętacie. Celina, Zofia i Dora. Trzy kobiety jego życia. Zaczęło się od Celiny. Leśmian, mając lat 40, również jest już ojcem. Ma dwie córki. Leśmian chce studiować literaturę, ale ojciec jest stanowczy w swojej decyzji. Mówi: nie, nie, Bolesławie, ma być prawo, masz mieć konkretny zawód. No i ten zawód konkretny Leśmianowi w jakimś sensie finansowo ratuje życie, dlatego że początek jego podróży zagranicznych, czyli wspomniany wcześniej w pierwszej części pobyt Leśmiana w Paryżu w 1903 roku do 6 i później ta druga część od 1911 do 13 to czas, kiedy Leśmianowi no niestety brakuje, cały czas brakuje finansów i brakuje pieniędzy w portfelu, więc pożycza od swoich przyjaciół, pożycza od bliskich znajomych. Na pewno wspiera również rodzinę Leśmiana, bo wtedy już też jest mężem Zofii Chylińskiej, tak, to jest jego małżonka, malarka. No i wtedy prawdopodobnie możemy się domyślać, że również wsparcie ze strony rodziny żony przychodzi do niego, kiedy są w Paryżu już jako rodzice mający pierwszą córkę Marię Ludwikę. No i tu się zaczyna ten kolejny wspaniały etap jego życia, kiedy podróżuje po kawiarniach warszawskich ze swoją kuzynką Celiną. Za chwilę wyjedzie do Paryża, rok 1903. Po drodze zatrzymuje się w Monachium na prawie 3 miesiące. Tam widzi po raz pierwszy jeździ na rowerze. Wow, rower, wspaniale, cudownie, będę jeździł na rowerze. Okazuje się, że niekoniecznie. <laughs> Przygoda jednego razu. Tak, bo później nie mamy takich przekazów, że Bolesław Leśmian jeździł na rowerze. Kiedy koledzy z biznesowej spółki mówią: Bolesław, za mało jest wpływów, trzeba zmienić trochę repertuar, trochę może więcej rozrywki. Na co Bolesław mówi: nie, nie, panowie, w takim razie muszę was opuścić. No i opublikował na początku listopada w jednej z gazet warszawskich informację o tym, że jakiekolwiek długi, które się pojawią w wyniku działania teatru artystycznego, nie dotyczą Bolesława Leśmiana. Jakby co.